Zaczęliśmy próby w garażu, pamiętam, u byłego perkusisty i te próby to była jedna wielka zabawa. To znaczy zabawa z jednej strony, a z drugiej strony jakiś jednak rodzaj e, takiej, ja wiem, kanapki e, psychoterapeutycznej, że te wszystkie takie niefajne rzeczy, które tam e, siedziały mi e, w bebechach w środku, mogłem z siebie e, wyrzucić, mogłem je wy, wykrzyczeć. Potem pamiętam, był pierwszy koncert, który zrobiliśmy oczywiście w tym samym klubie, w tym samym C D ku na Burakowskiej, gdzie debiutowałem u Tymona, ale to zrobiliśmy taki koncert dla naszych znajomych, przyjaciół, rodzin. Zagraliśmy z doktorem Misio, pamiętam, to był straszny koncert, bo niestety znalazłem go po paru latach na jakimś telefonie, takim, na takiej starej Nokii, gdzie no załamałem ręce, ale się śmiałem strasznie, bo nic się tam nie zgadzało. Graliśmy nierówno, ja strasznie fałszowałem, nic się nie zgadzało, natomiast publiczność razem z nami bawiła się fantastycznie. Pamiętam, że mieliśmy przygotowanych na ten koncert osiem kawałków, no i zagraliśmy wszystkie numery, a publiczność, że chcą jeszcze, jeszcze, no żebyśmy dalej grali. A my mówimy, ale nie mam więcej piosenek. No i zagraliśmy jeszcze raz cały koncert <laughs> od samego początku. E, tak samo nierówno i tak samo z poczarnych dając. No ale to był, to był ten moment, że faktycznie odważyliśmy się po raz pierwszy wystąpić publicznie. No i potem się jakoś za, zaczęło. No i potem podpisaliśmy kontrakt z wytwórnią.